Nas skłoniło to, że nasze piece, które pierwotnie, w których paliliśmy, my paliliśmy akurat trocinami, zaczęły się psuć i byliśmy przed rozwiązaniem tego problemu, albo inwestować w te piece, je remontować, czy wymienić nawet na nowsze, bo to były właściwie, jeżeli chodzi o grupę, to tam trudno było nawet określić, w których latach powstały. To było pierwsze. Po drugie, z komina leciał dym, który przeszkadzał mieszkańcom. Te okolice tutaj przyjeżdża dużo turystów, zresztą mieszkańcom Kalisza też przeszkadzał. I to było, musieliśmy podjąć decyzję, albo idziemy w nową technologię, albo zostajemy przy starej i będziemy się męczyć z tymi piecami, gdzie rzeczywiście były różne kłopot z uzyskaniem opału, bo już z trocinami był kłopot, a także no, z pracownikami w tej kotłowni. I dlatego to była taka decyzja, że coś musimy zrobić. No i właśnie zmieniliśmy ogrzewanie, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Znaczy tak, szukaliśmy firm, które by nam pomogły to zrealizować, ten pomysł, bo praktycznie my nie wiedzieliśmy, jak to ugryźć. I w Brusach miałam znajomego, który właśnie tam firma KERI się pojawiła i on między innymi wskazał tą firmę, ale też rozmawialiśmy z innymi firmami i najbardziej stwierdziliśmy, zarząd i Rada Nadzorcza stwierdziła, że najbardziej profesjonalna jest firma KERI. Dużo rad dawali, dużo pomagali właśnie w rozwiązywaniu trudnej sytuacji, to znaczy przede wszystkim jeżeli chodzi o te sprawy papierkowe, które musieliśmy przejść do realizacji tej inwestycji. I to jesteśmy wdzięczni właśnie firmie KERI, która nam pomogła w tej sprawie. Tak, mieszkańcy są zadowoleni i jeżeli z kimś się spotkają, to polecają, ale do spółdzielni, do nas też się zwracają inne spółdzielnie, czy też nawet wspólnoty i zawsze polecamy tą technologię, bo ona po prostu u nas się sprawdziła. Przede wszystkim jest taniej. Taniej, nie ponosimy już takich kosztów, jak ponosiliśmy pierwotnie przy paleniu w tym starym sposobie. Także kilka spółdzielni dzięki naszemu poleceniu też przeszło na tą technologię. No my już trzy sezony zimowe, teraz będzie czwarty. I sprawdza. Na razie tak, bez awarii właściwie i spokojnie możemy zimą spać, bo nawet były takie obawy, że jak prąd na przykład czasem jest wichura, czy jakieś tam inne, nie? Ale gdy pierwotnie paliliśmy w starej kotłowni, to też jak nie było prądu, to też było zimno. Także ta sama sytuacja, jeżeli chodzi o wieś.